Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Junkyard Builder. No i proszę Państwa, kontynuacja naszych przygód, tutaj krokodylek sobie pracuje i prasuje tam te bloki, natomiast ja już tu zrobiłem dwa, no i tam leży jeden, będziemy mogli wrzucić do przetopienia. Proszę bardzo, 3 bloki potrzebujemy, więc akurat 3 bloki posiadam. Jeżeli chodzi o kwestie związane ze stanem konta, mam 2791 dolarów. To wynika z faktu, bo miałem tam, pamiętacie zapewne, 3300 coś, ale ulepszyłem ciężarówkę, tę, co prawda ja inaczej troszeczkę to zinterpretowałem, później zacząłem czytać, bo to jest większa dostawa, czyli wykupiłem to ulepszenie, 15 przedmiotów dostarczanych przez ciężarówkę. W mojej ocenie powinno to być nazwane śmieciarką, bo dla mnie ciężarówka to odebrałem to jako tamtą ciężarówkę. No ale cóż. Tamta ciężarówka mieści 10 i to najwyraźniej jest chyba niezmienne. Ulepszenia spalarni. Do tego będę dążył, to kosztuje 5 koła i będziemy dostawać wówczas 150 dolarów za wora i myślę, że to spoko opcja, bo pozwoli nam jeszcze szybciej tutaj zarabiać jakiś pieniądz. Dobra, ten sobie tam ogarnia temat, a ja pojadę w miacho, co by worów troszeczkę tutaj przytargać, bo jeżeli my mamy rzeczywiście tamte opcje ogarnąć to i wykupić sobie to ulepszenie, no to będzie oczywiście potrzebne siano. No i teraz lokacja przecudowna, worów co niemiara, można się obłowić. Przy czym zauważam z każdym, może to jest RNG po prostu, ale co tu przyjadę, to coraz mniej worów jest tutaj. Ale spokojnie, to raczej jest RNG. Losowo się generują te śmieci. Niemniej i tak udaje mi się całą ciężarówkę tutaj worami zapełnić. Więc ja koncentruję się tylko na workach, nic innego nie zabieram. Chodzi mi po prostu o to, żeby skorzystać ze spalarni. No i ja się tutaj poprzednio tak daleko nie musiałem podsuwać tą ciężarówką.
Natomiast teraz no jest taka konieczność. Ale to nic. To nic. Grunt, że cała ciężarówka jest. Więc przynajmniej na razie jest to 800 dolców na czysto, bo to tam 1000, wiadomo, stuwa za wora, to jest 1000 za 10 worków, ale odliczając 200 za podróż, to 800 mam na czysto, no a potem będzie tego oczywiście więcej, bo kiedy podrasuję sobie te spalarnie i będziemy dostawali 150 za worek, no to w sumie będziemy zarabiać 1500 minus 200 za podróż, 1300 będzie za taki kurs, który jest naprawdę szybki, bo to wiecie, 10 worków szybciutko zgarnąć na lokacji i wrócić tutaj, potem kwestia tylko załadowania na wózek i tutaj do spalarni i mamy pieniądze. Nie? Także tak szybciutko, a jeszcze jeden, <clears throat> tak szybciutko się to ogarnęło i już mam 3,5 tysiąca, prawie 3600, a tymczasem tutaj została minutka, słuchajcie, do dostawy śmieci, a tu mam już blok zrobiony, więc trzeba kolejne bloki uzbierać. Ja jestem po prostu bardzo niepocieszony faktem, że tutaj za taki stopiony blok tylko 500 dolarów dostaję. Będę je sobie tutaj odkładał, nic z nimi nie będę na razie robił, bo prawdopodobnie, oczywiście gwarancji tu nie mam, ale prawdopodobnie, tak sobie myślę, że można byłoby uzbierać później na ten dźwig. On kosztuje 10 tysięcy, no i potem zobaczyć tym magnesem, podnieść, tam wrzucić do tego miejsca, gdzie rzekomo można drożej sprzedawać, ale to, no właśnie. Nie ruszam także tutaj tych takich skorup, tych pojazdów, bo tam namierzyłem za 15 tysięcy jest zgniatarka do samochodów. O, tu jest taki jej cień. Jest zgniatarka do aut, 15 tysięcy dolarów to kosztuje, pozwala miażdżyć samochody. No więc myślę, że nie ma co w tym momencie tego sprzedawać, tych skorup. Śmieci trafiły na złomowisko. O, uj, oj, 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 co to się... No tak, no bo to teraz 15, nie? No i mamy tutaj znowu karoserię. Bardzo dobrze, bo ja ten metal tutaj teraz, jak mi się trafi... O, kurde, ty patrzcie ile tych.
Ile drzwi najróżniejszych, nie? Ja już się nie bawię w remonty na razie, bo to już mi się znudziło. Tutaj widzę, że jest ta. Zobaczcie, to jest karoseria Garbusa. To może się jednak pobawię, bo to mamy tak, prawe drzwi. To jest maska. Aha. No tylko, że... No dobra, no. Weźmy to. A tak, żeby się trochę odchamić, że tak powiem, nie? To sobie wezmę tutaj. Bo ona raczej, tak, ona jest już tylko do złożenia. Koła są. Gdzie ja mam wózek? Gdzie ja znowu... Ach, tam wózek, cholera, pod ciężarówkę dałem. Ale to dobrze tam. Czekajcie, a tutaj jeszcze są drzwi. To są prawe, może tamte są lewe. Lewe, o, no pięknie, dobra. To poskładamy teraz ładnie tego garbuska. Lewe drzwi to te, proszę bardzo. Wy tam się śmialiście, że ja tam w którymś odcinku drzwi nie mogłem wsadzić, bo próbowałem je bokiem wsadzić, ale to nie powinno mieć znaczenia, no po prostu przychodzę z tymi drzwiami, tak jak teraz tutaj udało mi się włożyć, tak i też nie były prosto, nie? Więc to czasami te teorie to takie trochę nietrafione są. No zobaczcie, no one nie są proste, nie? Pyk. I siedzi. No ale dobra tam, kto by się tym przejmował. Jeszcze mamy maskę, ale chyba tu nie będzie... A poczekajcie, poczekajcie, a co to jest? Co to jest? Maska garbusa, czyli to jest to samo. To jest to samo, tutaj to co mamy, tak? No. A ja szukam tylnej klapy, ale przynajmniej... O, worek na śmieci. Ty, dobra, hono tu, synu. Ty zawsze stuwa więcej. Żebym tam przypadkiem nie kliknął E, bo to trzeba uważać. To bym worka, tego wora bym rozpakował i tyle by z tego było. Synu, czy to jest ta twoja maska? Tak. A tutaj jest coś? No nie właśnie, kuźwa. Zabraknie jednej części. Aj, aj, aj. Teraz 4 kółeczka. I zobaczymy tę wartość pojazdu. Już po zamontowaniu tego wszystkiego. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam. Nie? Ale jeszcze bym się rozejrzał, bo być może mi tutaj gdzieś to leży. 480 na razie. No nie, nie leży. Tutaj te kontenery to ja na razie sobie daruję, bo są ważniejsze rzeczy do kupienia.
Czy naprawdę nie mam tutaj gdzieś tylnej klapy? Nie, bo już by leżała. To od razu bezpośrednio tam trzeba będzie wywalić. Tu jest maska do garbusa, to już żeśmy zamontowali, to nie jest potrzebne. No nie ma tylnej klapy. Dobra. Jadziem dalej. Słuchajcie, czekajcie, jeszcze jedna rzecz, bo tutaj tak, te płoty to idą do renowacji, bo to podnosi wartość, chociaż z drugiej strony, czy mnie się chce? Czy mnie się chce? A co to jest? Metalowa część silnika. Aha. Chodź. Leż tutaj. Później to ogarnę. Ja sobie stąd metal już teraz biorę. Szkoda, kurde, że tutaj tych ilości miejsc nie da się jednak ogarnąć. Zapiszę sobie rozgrywkę, bo to wiadomo, trzeba uważać po ostatnich tam awariach, bo komputer na ultra nie wytrzymywał i padał, to ja zjechałem, co prawda, z ustawieniami, ale to i tak już wolę dmuchać na zimno. Czyli jednak RNG, czyli jednak to tak jak mówiłem, jak podejrzewałem. Wory, śmieci się respią losowo. I bardzo dobrze, bo to nigdy nie wiadomo, co tutaj będzie. No dobrze, zarabiamy dalej. Oczywiście, znajdź przedmioty, włóż je do ciężarówki. Dokładnie to robię. Dokładnie to robię. Tak jak każecie. I 3491, bo tam 200 zapłaciliśmy za podróż oczywiście, ale myślę, że jeszcze w tym odcinku uda mi się te nie przetapianie, tylko spalarnię ulepszyć. O, to wtedy będzie Eldorado. A wiecie co, a ja bym się jeszcze przeleciał tutaj, <laughs> jakkolwiek to zabrzmiało, po tym mieście. Chciałbym zobaczyć, bo w sumie żeśmy nie ganiali. Aha, czyli to dotąd sięga. Nie no, sporo tych śmieci jest. Działam dzielnie, działam dzielnie, zarabiam, wbijam pieniądz. No i bardzo dobrze, że wbijam. No i tutaj, proszę Państwa, piąteczka pykła już. Proszę bardzo. Elegancko. Ale to jest za mało, jeszcze nie możemy wydać. Nie możemy wydać tej kasiory. Ze względu na fakt, że musimy mieć więcej. No to ja proponuję, wiecie co, bo to tak, mamy niby 6 minut, ale kurde, no to zawsze na dwoje babka wróżyła. Albo coś wyleci do garbusa. <laughs> Garbusa.
Albo i nie. Albo i nie. 480, ile taka klapa by mogła go podrasować? Wrzućmy go tutaj do magazynu. Ja bym go sprzedał. No i zaraz będziemy dalej rozwijać się. Proszę bardzo, sprzedaj. Co my tu mamy? A, drewniany stół, dobrze. No ja go sprzedaję, nie będę go tam podrasowywał, bo mi się po prostu najzwyczajniej w świecie nie chce. Są lepsze sposoby. I mamy 5800. Co ja tu mógłbym kupić? O, karoserię. O, nawet opłacalna. 61 za sztukę. A wiecie co? A wezmę takie 4, bo tam... Proszę bardzo. To może się skuszę na jakiś remoncik, ewentualnie na prasowanie karoserii, bo ja podejrzewam, że ta prasa tam do tych pojazdów, no tam ten cień, co widzieliśmy, to że to też trzeba będzie kilka pojazdów wsadzić, to sprasować i będzie miało pewnie jakąś wartość. Natomiast my potrzebujemy teraz ulepszenie spalarni i to będzie to największe z tych tutaj technologii, tak? 5000 i 150 zawora. Elegancko. Gdzie jest mój wózek? Tu. 4 minuty. Ja zdążę się jeszcze przejechać na miasto. Także wózeczek sobie od razu tutaj odstawiam, co by po powrocie było wygodniej. Zapis gry, bo to szkoda tracić. Wiadomo. I ciśniemy. A, sorry. No i dobrze. I teraz to jest nasza żyła złota, słuchajcie. Te wory to nasza żyła złota. 150 za wora. Elegancko. Na razie w ten sposób się dorabiamy. Powolutku, po kolei rozwijam różne tam te rzeczy. 387 zostało. Ale no tak, wydaję te pieniądze, to prawda. Przy czym na tych workach właśnie to naprawdę szybko da się to odrobić i nie ma co tam się bawić w jakieś kontenery, nie kontenery, bo to już mi... Chociaż to też raczej jest RNG, podejrzewam, to chyba nie zrobili twórcy tak, żeby zawsze być na stracie, nie? Tylko podejrzewam, że to różnie tam się respią te śmietki. No chodź tutaj. O, jest 10 na 10. Idziemy. Ile czasu to mogło zająć?
O, śmieci przyjechały. Dobrze. Śmieci tam przyjechały, śmieciara przywiozła kolejną piętnastkę. No, jak to podrasujemy tę śmieciarę, to podejrzewam, trzeba zerknąć, czekajcie, zerknijmy sobie w tablet. Zjedźmy tutaj, ulepszenia ciężarówek, to tutaj będziemy mieli 20, a tutaj 25, przy czym to już kosztuje szóstkę, to można łatwo zrobić. Tutaj czas dostawy skracamy do 25 minut, tutaj do 20, a tutaj do 10. No to może by też warto było. No bo to różne fajne rzeczy mogą przyjechać, nie? Ale właśnie ciekawy jestem, co by się bardziej opłacało. Wydaje mi się, że czasówkę bardziej by się opłacało robić na początek, nie? Z tą śmieciarą, jeżeli chodzi o śmieciarę. To tak jakby dojść do dostawy co 10 minut, no to 15 śmieci co 10 minut, nie? Czy śmieci? No tak, no najróżniejszych. Proszę bardzo. Już 1700. Co przyjechało? No śmieci. Mój Boże. O, tu jest <clears throat> metalowy stojak za 60. To by trzeba było wózeczkiem podjechać, pozgarniać to wszystko. No teraz to co pół godziny przyjeżdża, a już jest burdel. Także takie chocki klocki. Dobra. Mam tutaj zakupione skorupy. A gdzie ja te skorupy zakupiłem? Wejdź do magazynu, schowane przedmioty. O, no i są. Wyjmij z magazynu. Leżą sobie. Za 60 coś tam kupowaliśmy. 60 chyba 8, tak? Za jedną. Weźmy szlifierę. Tutaj mogę sobie to... Aha, tego się nie da, tak? Tego zderzaczka. Mogę sobie to oszlifować. O, akurat idzie szybko, dlatego zdecydowałem się na zakup, bo to idzie szybciutko nawet. O, proszę bardzo. I pomalować w sumie może być na taki kolor sraczkowaty. O, tutaj to widać, że to brąz, a na stole to tak nie widać. <laughs> Dobra, ładnie, pięknie. No i już jest za 140. Jeszcze jak kółka domontuję, to mówiliście, nie zużywaj kółek do końca i ja się stosuję.
I rzeczywiście te kółka się tu respią. Po 20 za kółko, czyli razy 4 to 80 by było, a zobaczymy jak realnie, nie? Na samochodzie, na pojeździe. No to on nie potrzebuje nic więcej. No, 330. Więc to jest boost spory. A 60 coś dolarów za skorupę, nie? Także można spokojnie to teraz sobie sprzedać. Tych kółek jeszcze mam tyle, że mogę śmiało te wszystkie skorupy tam ogarnąć. To nie wiem, może cholera, ciężko jest stwierdzić, ile takie prasowanko, nie? Tych skorup by dało. No, to też w miarę szybki zarobek jest, także spoko. Czekajcie, kup. I co my tutaj będziemy mieli? Za 6 minut będą kolejne. Może coś się trafi. O, worek ze śmieciami. Ale nieopłacalny. Znaczy nieopłacalny, wróć. Opłacalny. Bo biorąc pod uwagę, patrzcie, kupuję za 17 jednego wora, nie? Szkoda, że jeden, bo to nawet to by się opłacało. Tylko że trzeba teraz ganiać do magazynu, bo jego trzeba wyciągnąć. No to za 17 kupuję, za 150 sprzedaję. Sru. Gdzieś ty? Chodź tu. No bo to jest nieopłacalne w kontekście chęci od sprzedaży tego, no bo to w kontenerze, ale w spaleniu. Tadam! I proszę bardzo. Stół. Nie pamiętam cholera ile stół, ale stół to chyba za bardzo się nie opłaca. Ja go chyba wezmę tam na ten, na przetopienie. Wózeczek mi potrzebny jest. Nie na przetopienie, na sprasowanie, przepraszam. Kuźwa, już człowiek z tym wszystkim myli. Dobra. Hono, hono. Pralka nie. Maska garbusa nie. <clears throat> To nie. Poszukajmy czegoś. O, to może. Ale bez drzwi, synu. Beczki. Też można beczkę. Czemu nie? Coś jeszcze metalowego. To wiadro. Znaczy pokrywa dużego śmietnika to od razu idzie do kontenera. O, tu mamy piątkę. I to będą kolejne, jak to załaduję, to będą kolejne trzy, a nie, nie trzy bloki? O. To jak ja żem to policzył? Panie Pabelusie, jakżeż pan to policzył, no.
No ale teraz najważniejsze, że na worach zbijam kokosy, to mnie najbardziej interesują. O, tego stołu nie da się. O kurde, to ja myślałem, że chodź tu gdzieś tam w las. Ja myślałem, że to się da. No dobrze, to ja go sobie odnowię. To musimy poszukać jednego śmietka, jakiegoś takiego nadającego się. O, tam jest beczka. Chodź. Się przydasz do czegoś. Noż ty, jak to kurna zasysa, ty. O, i już mamy 5. No i teraz będzie się 4 minutki prasować. <clears throat> Ja podejrzewam, że można byłoby to zrobić też to ulepszenie, żeby szybciej tam można było, ewentualnie, żeby mniej wchodziło. No i tutaj mam jeszcze w sumie 3 skorupy, plus 2 leżą przy przetapialni. Jeszcze tego jednego możemy tutaj machnąć tak na koniec. 330 wpadnie. Kółka w sumie za darmochę, a skorupy po 60 coś. To teraz można powiedzmy taki kolorek. O. Jak się palec tam, kuźwa, jak mu się kliknęło, taki kolorek jest to. Dobra. Elegancko. I teraz, no chodź tu. I teraz tu. I jeszcze 4 kółeczka. Także 140 kółka po 20, a jak się podrasuje, to 330. No fajnie, fajnie. Cenka fajna, niewiele pracy, bo on jest kompletny. Wszystkie drzwi, wszystkie klapy. Maska, klapa z tyłu, wszystko jest. No i łatwy pieniądz. Kurde, chopie, właź tam ty. Ten jeszcze 2 minutki, tam jeszcze 20 minut. No dobra. Damy radę. Trzeba posprzątać bajzel. Znaczy, <laughs> syzyfowa praca. Ja posprzątam, a to zaraz tutaj nawiozą znowu. No i tak trzeba się rozwijać. Jeszcze ten kontener machnę do metalu. Co mi mnie tutaj nie leżą. Nie ma potrzeby. No, stóweczka za kontener. Czekajcie, on nie był po 60? Cholera, już nie wiem. Już się człowiekowi myli wszystko. Ale to nic. Rozwój trwa. Tutaj z tyłu jeszcze jest blok. O, bo to się zrobiło. Ciekawe, czy to się dalej będzie ślizgało, jeśli to tutaj ładnie ułożę.
Nie, teraz już stoi. No i bardzo dobrze. A to tamte się ślizgały. To nic, to nic. A nie, to jednak za stówę jest. Dobra. Czyli to pokrywa jest za 60 pewnie. Proszę Państwa, dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.